Czego dzisiaj potrzebują w ogóle polskie miasta, jeżeli chodzi o tą stronę technologiczną?
Potrzebujemy nowe generacje szyb, takiej termoizolacyjnej.
Że szyba jest szybą, to jest tylko nasze złudzenie.
No właśnie.
Rozwój technologii pozwolił na to, że te szyby już nie stają się słabym punktem, ale też pozwalają być takim mocnym punktem budynku.
Przeprowadziliśmy taki eksperyment, gdzie polski dron Prometeusz z miotaczem ognia uniósł się nad szybą ognioodporną. No i rzeczywiście sprawdziliśmy w ten sposób, czym jest dzisiaj ognioodporność szyb.
Mieliśmy takie opracowanie Ślad węglowy budynku jednorodzinnego pod lupą, w którym pokazaliśmy, jak bardzo nasze dochodzenie do neutralności klimatycznej, tak, dokładnie tak.
Ma wpływ na te budynki.
Nie ma lepszego produktu niż szkło. No, recycling trywialny.
Podjęliśmy zobowiązanie, że do roku 2050 będziemy neutralni klimatycznie, jako grupa Saint-Gobain na świecie.
Tak.
Za mną jest hasło, jest cel nadrzędny grupy Saint-Gobain, który jest w zasadzie jedynym ograniczeniem do użytkowania tej przestrzeni. Jeżeli ten, kto tutaj będzie korzystał z tej przestrzeni, będzie chciał czynić świat lepszym, piękniejszym miejscem do życia, bardziej zrównoważonym, to my go tutaj zaprosimy i zapewnimy mu wsparcie, żeby swój event, promocję swojej innowacji mógł przeprowadzić.